Cześć, nazywam się Robert Dajczak i w siódmym odcinku z serii Social Media chcę Wam opowiedzieć, jak wykorzystać efekty specjalne w filmach na social media. Ale zanim zacznę, mam do Ciebie wielką prośbę, abyś nakarmił algorytm i dał lajka, lub jak kto woli kciuka w górę, kliknął w subskrypcję mojego kanału albo udostępnił ten odcinek dalej. Chcesz wyróżnić się na social media i przyciągnąć uwagę swoich obserwatorów? Wykorzystaj efekty specjalne w swoich filmach. Dzięki nim możesz stworzyć niezapomniane i kreatywne treści. Chcesz wyróżnić się na social media i przyciągnąć uwagę swoich obserwatorów? Wykorzystaj efekty specjalne w swoich filmach. Dzięki nim możesz stworzyć niezapomniane i kreatywne treści, które przyciągną uwagę i zainteresowanie użytkowników. Efekty specjalne pozwalają Ci na dodanie elementów takich jak animacje, filtry czy efekty dźwiękowe, które sprawią, że Twój film będzie wyglądał profesjonalnie i atrakcyjnie. Możesz również użyć ich do podkreślenia kluczowych momentów w filmie lub do dodania humoru i zabawy. Pamiętaj jednak, aby używać efektów specjalnych z umiarem i zgodnie z tematem Twojego filmu. Zbyt duża ilość efektów może przytłoczyć widza i zniechęcić go do oglądania dalej. Zachęcam do eksperymentowania z efektami specjalnymi i tworzenia oryginalnych treści, które wyróżnią Cię na tle innych użytkowników social media. Gotowi na stworzenie filmu, który zostanie zapamiętany? No to do dzieła. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.